Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dzisiaj, przeglądając szwedzką gazetę Dagens Nyheter w trakcie śniadania, przeczytałem informację o tym, że w Polsce ilość zgonów z powodu COVID dziewiętnaście przekroczyła sto tysięcy. Z kolei na portalu Medycyny Praktycznej, który czytałem w czasie przerwy na kawę w pracy na wysuniętej placówce na prowincji szwedzkiej, jako dzielny lekarz rodzinny śledzę, co się dzieje w mojej ukochanej ojczyźnie Polsce i przeczytałem tekst pod intrygującym tytułem Dziadowska walka z pandemią. Kto jest winien? Niska kultura pracy i zwykłe niedouczenie powodują, zdaniem doświadczonej w tematyce ochrony zdrowia dziennikarki Gazety Wyborczej Małgorzaty Soleckiej, że statystyki śmiertelności z powodu COVID dziewiętnaście w Polsce tak bardzo odbiegają od, od danych z krajów Europy Zachodniej. Dziennik mniej lub bardziej wprost stawia tezę, że choć istotną rolę odgrywają błędy popełnione przez rząd, tak naprawdę sprawę przesądza i decyduje o ludzkim życiu tolerancja dziadostwa tam, gdzie trafiają pacjenci. Mocne słowa, do których trudno mi się ustosunkować, bo ja od osiemnastu lat pracuję w <clears throat> szwedzkiej służbie zdrowia. Dalej na portalu Medycyny Praktycznej można przeczytać. Kilka dni temu minister zdrowia Adam Niedzielski wśród przyczyn, dla których polskie statystyki zgonów z powodów COVID dziewiętnaście są bardzo wysokie, wymienił między innymi niski poziom zaszczepienia, gorszy niż w krajach Europy Zachodniej stan zdrowia Polaków spowodowany błędami w profilaktyce i gorszą dostępnością do opieki zdrowotnej przed pandemią. I te powody bez wątpienia są prawdziwe, nawet jeśli nie wyczerpują całości obrazu. Postanowiła go uzupełnić dziennikarka wspomniana pani redaktor Małgorzata Solecka w Gazecie Wyborczej, pisząc między innymi: Minister nie wymienił najważniejszej przyczyny – słabości systemu opieki zdrowotnej, którym sam zarządza. Epidemia boleśnie odsłoniła jego wady. Wiele z nich istnieje od lat. To na przykład niska kultura pracy i zwykłe niedouczenie. Są szpitale, w których leczy się pacjentów na intensywnej terapii według schematów sprzed trzydziestu lat. Są takie, w których pielęgniarki nie przelewają sobie kawy nawet wtedy, kiedy pacjent zaczyna się dusić. Problem w tym, że nikt tego nie kontroluje. Koniec cytatu z wypowiedzi pani redaktor Małgorzaty Soleckiej. Dalej na portalu Medycyny Praktycznej można przeczytać o tym, że system ochrony zdrowia trzyma się na plastrach, lekarze Alarmowali w ostatnich latach systematycznie do znudzenia. O tym, że na oddziałach działach nie tylko i nawet nie przede wszystkim covidowych brakuje personelu i że żadna kawa nie jest potrzebna, by pielęgniarka mająca pod opieką dwudziestu do trzydziestu pacjentów nie zauważyła na czas objawów pogorszenia stanu pacjenta. Tak, na oddziałach intensywnej terapii pacjentów jest mniej, ale nie znaczy to, że personelu jest wystarczająca liczba. Do kwestii systemowych i do innych spostrzeżeń, które mam e, jako lekarz, polski lekarz pracujący w realiach szwedzkiej służby zdrowia, teraz się od-, odniosę. Na początku statystyka. Liczby nie kłamią. Statystyka do, dotycząca COVID dziewiętnaście. W dziesięciomilionowej Szwecji zanotowano półtora miliona zachorowań na COVID dziewiętnaście w czasie trwającej prawie dwa lata pandemii oraz piętnaście tysięcy pięćset zgonów. Dla porównania w trzydziestoośmiomilionowej Polsce w czasie pandemii koronawirusa było cztery przecinek dwa miliony zachorowań oraz sto tysięcy zgonów. A więc różnica w Szwecji piętnaście tysięcy pięćset zgonów, w Polsce sto tysięcy zgonów. I teraz moje uwagi. W czasie pokoju każda armia funkcjonuje dobrze. I szwedzka, i polska, i każda inna, kiedy w koszarach żołnierze e, planują ewentualnie podboje. Dopiero czasy wojny są sprawdzianem skuteczności bojowej. Podobnie jest ze służbą zdrowia. Dopiero taki kryzys jak pandemia obnaża braki systemowe. Jako polski lekarz i emigrant odnoszę wrażenie, że polska służba zdrowia funkcjonuje w dobie pandemii COVID dziewiętnaście jak pospolite ruszenie, a nie jak dobrze wyszkolona i uzbrojona armia. Wracając do kwestii systemowych, przypominam czasy P R L-u. Ja akurat dzieciństwo i młodość przeżyłem w P R L-u i pamiętam absurdy tamtego systemu, patologię tamtego sy-, systemu. Kiedy żyłem w kraju biednym i zacofanym w porównaniu do bo-, bogatych krajów Zachodu. To system był zły, który wtedy w Polsce panował, nie ludzie. Podobnie, myślę, jest z systemem ochrony zdrowia. To nie polscy lekarze i nie polskie, leka-, polskie pielęgniarki są złe. To system ochrony zdrowia, który jest w Polsce, funkcjonuje w Polsce, zresztą nie tylko od dwóch lat, od dawna, myślę, że od czasów, kiedy ja jeszcze pracowałem w Polskiej Służbie Zdrowia, a przypomnę, że swoją karierę lekarską zacząłem trzydzieści trzy lata temu. Dopiero osiemnaście lat temu emigrowałem do Szwecji. Teraz zacytuję Paula Bataldena, dyrektora Instytutu Przywództwa. Every system is perfectly designed to produce the, the results it does. If you don't like the results, then you must change the system. Powtórzę. If you don't like the results, then you must change the system. Te słowa dedykuję panu ministrowi zdrowia Polski, ale i Szwecji, i politykom wszystkich opcji Polski i Szwecji. If you don't like the results, then you must change the system. Jeśli nie podobają wam się rezultaty systemu ochrony zdrowia, którym zarządzacie, po prostu zmieńcie system. To mówi wam lekarz medycyny, Master of Business Administration, Paweł Kula. Teraz kilka uwag, które w czasie tej pandemii nasunęły mi się. Byłem bardzo zdziwiony, kiedy dowiedziałem się, że w czasie pandemii koronawirusa, a więc w czasie, kiedy społeczeństwo najbardziej potrzebowało pomocy lekarskiej, porady lekarskiej, polska podstawowa opieka zdrowotna, polskie przychodnie zostały zamknięte. Zastanawiałem się wtedy, kto do tego dopuścił, kto na to pozwolił. Jak może funkcjonować system ochrony zdrowia bez podstawowej opieki zdrowotnej? Mówiłem o tym kilka razy, powtórzę to jeszcze raz. W czasie pandemii koronawirusa wszystkie szwedzkie przychodnie były otwarte, tak jak przed erą pandemii. Jedyną różnicą było to, że w wydzielonych miejscach przychodni przyjmowaliśmy pacjentów z objawami infekcji, którzy wchodzili do przychodni osobnym wejściem, personel przychodni zabezpieczał się w sposób stosowny i zajmował się tym, tymi pacjentami. Jeśli to były banalne infekcje, pacjent wracał do domu. Jeśli wymagał pomocy szpitalnej, był kierowany do szpitala. To jest takie proste. Ja nie słyszałem, żeby którykolwiek ze szwedzkich lekarzy, czy którakolwiek ze szwedzkich lekarek, pielęgniarek, podpielęgniarek miała wątpliwości, czy powinna, powinien przyjmować pacjentów chorych, nawet na pacjentów chorych z powodu infekcji koronawirusa. Przecież to są tacy sami pacjenci jak wszyscy inni. Z drugiej strony nasza działalność w czasie pandemii koronawirusa nie ograniczyła się tylko do walki z koronawirusem. Przecież jest tyle innych chorób, którymi my w szwedzkim Primärvården, czyli w szwedzkim P O Z zajmujemy się. Kolejna kwestia. Słyszę cały czas, że w Polsce tworzy się jakieś szpitale covidowe, że stale brakuje łóżek covidowych. I znowu, znowu dziwię się temu, ponieważ Polska oprócz Austrii i Węgier należy do czołówki krajów Unii Europejskiej, jeśli chodzi o ilość łóżek na tysiąc mieszkańców. Mamy sześć przecinek sześć łóżek na tysiąc mieszkańców. Takie potęgi jak Niemcy i Francja mają sześć łóżek na tysiąc mieszkańców. Na drugim biegunie znajdują się kraje takie jak Szwecja, Dania, Wielka Brytania, które mają dwa przecinek pięć łóżka na tysiąc mieszkańców. Proszę zobaczyć, jaka różnica. sześć przecinek sześć w Polsce, dwa przecinek pięć, przepraszam, po polsku w Szwecji. Czy z tego powodu, że w mojej ukochanej ojczyźnie, Polsce, mamy do dyspozycji tyle łóżek, to znaczy, że Polacy są zdrowsi, żyją dłużej?
Pracowałem jako lekarz w Polsce w szpitalu, byłem pacjentem w Polsce w szpitalu i nie uważam, że łóżko szpitalne jest jakieś szczególnie wygodne. Nie rozumiem moich rodaków, dlaczego mają tak dużo łóżek. W końcu Polska nie jest jakimś bardzo bogatym krajem, a łóżko szpitalne nie w sensie samego e, urządzenia jest drogie w utrzymaniu, o czym wiedzą wszyscy menadżerowie służby zdrowia, którzy umią oczywiście liczyć. Kolejna refleksja. Statystyki podają, że Polska jest na dwudziestym trzecim miejscu w Unii Europejskiej pod względem odsetka zaszczepionych osób. pięćdziesiąt siedem procent populacji jest zaszczepionych, średnia unijna jest siedemdziesiąt trzy procent, trochę powyżej są Niemcy, nasi zachodni sąsiedzi. Szwecja ma dla porównania siedemdziesiąt sześć procent, Polska pięćdziesiąt siedem procent, Szwecja siedemdziesiąt sześć procent, Dania osiemdziesiąt dwa procent. Za Polską jest tylko Chorwacja, Słowacja, Rumunia i Bułgaria. Nie jest moim celem agitować, przekonywać do szczepień, bo każdy ma prawo samodzielnie podjąć tę decyzję. Ale ja myślę, że fakt, że pacjenci zaszczepieni, nawet gdy lądują na intensywnej terapii, mają lepsze wyniki leczenia niż ci niezaszczepieni, powinni dawać, powinno dawać do myślenia tym, którzy są sceptyczni wobec szczepień przeciwko koronawirusowi w szczególności, czy w ogóle antyszczepionkowcami w ogólności. Czy w Polsce jest dziadowska walka z pandemią? Nie mnie osądzać. Każdy kraj wybrał swoją drogę i to dopiero historia, historia medycyna oceni, która droga była najlepsza. Na pewno jest wiele dziwnych restrykcji covidowych, ograniczeń. Ja mogę tylko powiedzieć, że jako osoba, która trochę podróżuje, w zeszłym roku, to znaczy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, byłem trzy razy szczepiony przeciwko SARS-CoV dwa i czternaście razy musiałem się wymazywać. Koszt w różnych krajach, w Szwecji, w Danii, w Niemczech i w Polsce oczywiście. Średni koszt takiego wymazu to sto euro. Nawet w Polsce, jeśli chcę mieć zaświadczenie po angielsku, to tyle to kosztuje. Ja pomijam stratę czasu na dojazd do miejsca badania, czasami kolejki i w końcu nieprzyjemności związane z grzebaniem w, w nosie, bo nie jest to przyjemne badanie. W Szwecji mieliśmy generalnie luźny stosunek do masek. W sąsiedniej Danii, Norwegii, co miałem okazję przekonać się w Kopenhadze i w Oslo, mają bardzo restrykcyjną politykę, jeśli chodzi o noszenie maseczek, a w Niemczech, co widziałem we Frankfurcie, policja pilnuje, żeby nie tylko nosić maseczki, ale nawet żeby one były poprawnie za- założone. Nie mam zamiaru komentować tego, ponieważ to, jak powiedziałem, to dopiero historia oceni. Tak czy owak, zmiany systemowe w Polskiej Służbie Zdrowia są konieczne, czego życzę mojej ukochanej ojczyźnie, a Państwu tradycyjnie i sobie życzę dużo zdrowia. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.